Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony JQbss, a to drugi odcinek serii Zagrajmy w Virtua Tennis 4. Ostatnio rozegrałem dwa turnieje w Azji, tak? To jest Azja chyba? No, Azja i Australia. No, zagrałem na jakimś tam stateczku i gdzieś tam jeszcze, nieważne. Teraz do rozegrania mamy wielki turniej w Melbourne. Trochę chyba większy niż tamte, na pewno większy, bo w końcu bardziej prestiżowy. Do rozegrania mamy trzy mecze. Z założeniem, że wszystkie wygram przednie. Ale muszę wygrać, no bo inaczej to byłoby hańba. Gdyby ktoś nie wiedział, gram na poziomie profesjonalnym. No trochę czasu minęło od mojej ostatniej partyjki, więc nie dziwcie się, jakbym trochę dostał w dupę. No, tak więc zagrajmy przeciwko jakiemuś Andreasowi Seppi. Dużo mi nazwiska nie mówi. Okej, zobaczmy, co tam mamy. Tam, na razie idzie normalnie, nic nadzwyczajnego. Oj, oj, oj. No, dobra, pierwsze punkty dla mnie. Tak zwany first blood. <laughs> Uuu, net. Nie net, tylko faul. No, jak można taką piłkę zautować? Po sens. No tak ładnie podkręcono było. Mam nadzieję, że jeszcze... A, straciłem piłkę. Bez sensu, bez sensu. Oddać takie piłeczki za darmo. No, ładnie wyrównał to. Tak, no. Ten turniej trzeba wygrać, no bo to w końcu najważniejszy turniej. Czy będzie... Może teraz będzie... O, gdzie się rzucasz? Za czym ty się rzucasz?
No, pięknie. Idealnie, pierwszy game wygrany. Niestety gramy tylko dwa game'y, no ale z drugiej strony te mecze później byłyby zbyt długie i męczące, gdyby się grało prawdziwe. Niby poziom profesjonalny, ale w sumie nie ma za dużej różnicy pomiędzy profesjonalnym a amatorem. Może nie wiem. No, trochę lepiej grają, ale w sumie na amatorze więcej meczy przegrałem niż na profesjonalnym. Ale może przez to, że na amatorze też się dopiero uczyłem grać, a na profesjonalnym już znam mniej więcej, jak się odbija piłki. Powinno się odbijać i kiedy, jaki przycisk wcisnąć. A wtedy dopiero się uczyłem. Trochę mi laguje, ale... Jest, pięknie. Piłka meczowa na Australian Challenge. Melbourne. I jak ładnie posłał. Wow, idealnie. Pierwszy mecz wygrany. Wielka radość. Przybicie sobie piątkę. Zwycięstwo. Pięknie. Następny mecz będzie cięższy z jakimś bardziej prestiżowym przeciwnikiem. Nawet nie patrzyłem na tabelkę do końca. A nie, jak się teraz jakimś Monfilsem. Monfils. Nie kojarzę gościa. Wow, jak posłał tą piłeczkę pięknie. Pach. Ach, te ścinki. Długa wymiana piłek i pierwsze punkty dla mnie. W kolejnym meczyku pięknie pierwsze punkty zdobywam. Wow, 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 wow. To nie tak. Och, ledwo co, ledwo co. Idealny. Kurczę, kurczę, dawaj, dawaj, dawaj. Jest. Do zera? Czy to jest do zera? Tak, do zera. Czysto, piękny pierwszy game, prawdopodobnie będzie to czysto.
O nie. Kurde. A już myślałem, że będzie piękny, czysty mecz. Bez żadnej straty piłki. A, biegnij za tym. Kurczę. Dwie beznadziejne, łatwe piłki oddane. No. Pierwszy gem wygrany. Idealnie. Ciach. No, zdążysz? Nie zdążysz. Kurde. Teraz sam zdobył pierwsze punkty. Boję się w sumie lobować tutaj, bo jak mi nie wyjdzie lobowanie, to zetnie piłkę. Dlatego raczej bym już nie przyjął, na pewno. W sumie na pewno bym tego nie przyjął. O, jak pięknie. Wyrównane już. Wow. Myślałem, że w drugą stronę zagra. Nie było autu. Wspaniale. No, już ładnie, 30 do 15. Coraz bliżej wygrania drugiego meczu w Melbourne. Wow. Tak, 40 do 15. I kolejny match point. Muszę pomyśleć nad nową fryzurą do mojego gościa. Bo taka jakaś. I pięknie, kolejny mecz wygrany. Idealnie. Bez problemu, 2-0. Przybijcie sobie piątkę i jedziemy dalej. Czas na finał, bo też był półfinał. Teraz piękny finał. Ma nawet kondycji dużo ma. Więc nie powinno być problemów, bo jak za pierwszym razem grałem, to kondycja spadła mi do czerwonego paska i w finale było już lipa. No, ale całe szczęście popracowałem nad kondycją i już nie ma takich problemów. I pierwsze punkty już dla mnie.
Ten mecz jeszcze bardziej łatwy jest niż... Łatwiejszy, znaczy bardziej łatwy. Co ja mówię? Moja polszczyzna. Jep. O nie. Ale głupi błąd. Głupi. No. I już mamy piłkę kończącą pierwszego game'a. Gema, nie game'a. Kurde. O, no, obronił się. Kurde. Wow. Wyrównał to. O nie. Można pozwolić mu wygrać. Gema. No, pięknie. No, pięknie wyrównany. Teraz ja muszę advantage zrobić. Kurde. Ten mecz się zapowiada się trochę nieco dłuższy jednak. A z początku nie dawał takich. Nie wynikało z tego. Jakoś łatwiej piłki oddawał mi. A teraz tak się stara. Aż nie mogę skończyć tego. O. Na całym korcie gram już. O, teraz jak mi przypierdzieli to. Fu. No jak on to wybił? Kurde. Czemu on to w ogóle wybił? To nie miało prawa wyjść.
No, teraz ja jaki sakra. Chyba mi się pasek z tym załadował, z umiejętnością. No, wreszcie. Wygrany gem. O, po długich walkach. No, biegaj gościu, biegaj. Powinien być jeszcze jakiś specjalny pasek do zmęczenia podczas meczu. To, że czym więcej się biega, tym bardziej się męczy, ale dlatego gra. No co odbił ją, no to jak out. Kurde. No teraz to było out, ale... Kurczę. Znowu mi przylagowało grę. No. Pięknie wyrównamy to. Tak, wyrównałem to. No dawaj, jeszcze tylko dwa punkciki. Patrz. Kurde. Co, to finał taki męczący? No niemożliwe. Aż mi zamurowało. Poch. Prawa i lewa.
No. Pięknie wyrównane. Uff, męczące, męczące. Nie powiem, że nie. Długo coś się gra. Jednak poprzedni mecz był łatwiejszy. O, shit. Ale to źle zrobiłem. O, fuck. Pach. A. Kurde, game'a oddałem. Game'a. Czy jeszcze? No muszę to wygrać, no proszę was. Choćbym miał grać godzinę, to i tak muszę to wygrać. Fuck. Ale lipa. No więcej takich piłek powinien mieć, ale niestety nie mam ciągle doładowanego paska umiejętności, więc tak nie będzie łatwo. O, idealnie. Pięknie mi oddał. Jeszcze tylko dwie takie piłeczki, proszę. Jak on to odbił? Dobra, w grunt, że tego nie straciłem. O, ładnie, piłka meczowa. Czy ten mecz trwa 7 minut, czy mi się wydaje? Co na tym zegarku było? Aż taki długi? Aż tak szybko czas leci? Kurde. Ale to swaliłem. Yeah, kurde, jestem najlepszy. O, jak się cieszy się. Cieszy puchar. Jeszcze w salto zrób w tył. Pięknie, idealnie. Australian Open wygrany. Finał w Melbourne. To coś na co długo czekałem. Zobaczmy, jak tam w rankingu wzrosnę. O, kondycja spadła. No, co tu się dziwić. Australian Challenge. Australia Challenge. 36 gwiazdek i 6000 golda.
Tak, do brązu awansowałem. Yeah. A kto jest na pierwszym miejscu? Djokovic. A, tam oni po jednym punkcie sobie tracą. To każdy traci do każdego, więc... Jeszcze jakieś dodatkowe punkciki może dostanę? O, dużo punkcików dostanę. Ja nie widziałem Nadala, żeby grał tutaj, ale... Coś tam odblokowałem. Jeszcze wyżej awansowałem. Idealnie. Wyższy brąz. Jestem z siebie taki dumny. Ty teraz jakiś turniej europejski. Oj, French Cup. Tak, to zobaczymy jeszcze tylko mapkę. Co nas czeka. O, jakieś Kairo, coś takiego. No, już oczywiście się zakwalifikowałem, jeśli tylko rozegrać to. Tak, tu się patrzy. Dziwny. Trochę w Azji, trochę w trochę w Azji, trochę w Afryce. A później skończymy to w Europie. Urbela. No nic. Oczywiście po więcej zapraszam w następnym odcinku, który mam nadzieję, że ujrzy światło dzienne wkrótce. Ale no nie wiem, jak tam wyrobi się z czasem. No wiadomo, szkoła i takie różne. No, tak więc zapraszam do następnego odcinka, zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!